Dla finansowej edukacji.
Witam serdecznie. Jest to prawdopodobnie ostatni film z cyklu opis strategii szoku deflacyjnego, która jest promowana przez Macieja Wapińskiego z kanału veto, Tradera dwadzieścia jeden, yy, który też również wypowiadał się o tej strategii w pozytywny sposób, Brenta Johnsona i Stevena Van Matre. Dzisiaj postaram się omówić kolejne ciekawe dane, które przeczą, jakoby miałby się ten szok deflacyjny pojawić, i pogadamy trochę na temat polskiej giełdy, bo widzę pewną sprzeczność informacyjną w wypowiedzi wielu ekspertów inwestycyjnych. Gospodarka niemiecka jest dobrym barometrem gospodarek Europy Wschodniej i Europy Środkowej. Pomimo lockdownu oraz pewnego, pewnej zapaści gospodarczej w niektórych sektorach niemieckich, w lutym inflacja niemiecka zwiększyła się y, miesiąc do miesiąca o trzydzieści procent. Obecnie inflacja wynosi jeden przecinek trzy procent, wcześniej wynosiła jeden procent, co pokazuje, że lockdown w żaden sposób, przynajmniej na razie, nie wpływa deflacyjnie. On wpływał tylko na początku ze względu na strach, natomiast konsumenci wydają swoje środki pieniężne na dobra, tylko nie robią tego w sposób tradycyjny. Robią to przez e-commerce, nie kupują w galeriach handlowych, dlatego ludzie, którzy próbują wywnioskować zamykanie pewnych branż i gospodarek i widzą w tym deflację, no rzeczywiście to mogło mieć miejsce, nie wiem, trzydzieści czterdzieści lat temu, kiedy nie było rozwiniętej branży e-commerce i internetu. Natomiast obecnie w erze cyfrowych gigantów oraz y, cyfrowego szału wśród milenialsów i pokolenia y, Z, no te środki są w inny sposób wydawane i widać, że konsumpcja mimo wszystko się napędza i to mimo, że ta gospodarka nie jest w pełni rozgrzana. Więc chciałbym zauważyć, że to ta inflacja, która jest obecnie, ona prawdopodobnie będzie narastać i to, wbrew pozorom, jeżeli będzie wybuchowe, nagłe, szybkie, może doprowadzić do zwiększenia y, dziesięcioletnich obligacji i nie tylko, co doprowadzi do spadku na giełdach. I to jest jedyne zagrożenie giełdowe, które obecnie widzę, poza niektórymi bańkami, które się wykreowały, ale one nie są w Europie, tylko w Stanach Zjednoczonych. W Europie nie ma tak naprawdę dużej spółki, którą można było nazwać bańką, dlatego niektóre jurysdykcje, takie jak Szwajcaria czy Wielka Brytania, niektóre firmy, tam ich dużo nie ma, takich przyzwoitych firm, y, mogą wydawać się ciekawą inwestycją na najbliższe lata, która będzie w stanie pobić S and P pięćset. Przykładem takiej firmy, która wydaje mi się okazją inwestycyjną być, jest firma Unilever. Jest to brytyjska firma znana z takich marek jak Lipton czy Algida, czy nawet Cif, więc jest wielobranżowa. Ostatnie jej dni były dość, y, nieprzewidywalne dla kursu akcji i wynikało to z przegrzania rynku oraz z pewnej, y, anomalii giełdowej, która zawsze występuje, mianowicie strachu oraz chęci inwestorów na zarobienie pi-, większej ilości pieniędzy na spółkach, które są bardziej dynamiczne. Takie jak Tesla, czy, hmm, czy może spółka, która zajmuje się tak naprawdę niczym i jest, e, pompowana w Polsce, o niej powiem, e, później. Natomiast inwestorzy uciekli od Unilever i ja uważam, że to jest świetna spółka. Dlaczego? Marża operacyjna szesnaście, marża netto jedenaście, R O E trzydzieści osiem, R O A osiem. Takie wskaźniki dla branży, która jest jeszcze dość zaporowa, bo to jest produkcja dóbr, nazwijmy to tych takich podstawowych, jednych z tych podstawowych. No, takie marże są, robią wrażenie i wskazują na to, że ta spółka ma ogromny potencjał do wzrostu na długi termin. Uważam, że w długim terminie da zarobić średnio między czternaście a osiemnaście procent, czyli bijemy benchmark i tak naprawdę jeżeli będziemy dokupywać tą spółkę po jakichś korektach większych i z tej resztki dywidendy, która tam zostanie wypłacona, dokupujemy te akcje, zrobimy to w rozsądny sposób, w rozsądnej jurysdykcji, żeby nie zapłacić podatku od zysku kapitałowego, wtedy możemy liczyć naprawdę na niezłe stopy zwrotu w długim terminie. Jeżeli chodzi o jej wycenę, nie jest to może super tania spółka, ale cena do zysku forward pokazuje siedemnaście, co dla tej branży i historycznie dla tej spółki jest niezłym wynikiem. Jeżeli chodzi o wskaźnik cena do wartości księgowej, nie zwracałbym na niego tutaj uwagę, dlatego, bo on wynosi aż siedem, co dla spółek takich dużych gigantów, ona jest wyceniana na ponad sto czterdzieści miliardów, wydaje się no niesamowitym wysokim wskaźnikiem, prawie jak spółka technologiczna. Natomiast ta spółka, ona trochę w inny sposób działa i część jej produkcji działa na zasadzie może a la franczyzy. Nie będę tego teraz do końca tłumaczył, zachęcam do wejścia na stronę Unilever. E, no, bardzo ciekawa spółka. Dywidenda, jak ktoś jest zainteresowany, oscyluje w około czterech procent, więc mamy tanią, dobrą spółkę z dobrymi marżami, która jednocześnie wykazuje wzrost, co nam daje większy ładunek, yy, w postaci procentu składanego. Dlatego szukajmy takich spółek jak Unilever. Jeżeli ktoś jest zainteresowany innymi spółkami, jeszcze zapraszam do kontaktu, o czym będzie jeszcze na końcu materiału. Polityka Bidena jest bardzo socjalna i widać to w jego działaniach, natomiast nie, natomiast nie jest to w pełni socjalistyczna yy, Polityka gospodarcza. Widać, że z niektórych programów dotyczących na przykład długu studenckiego Biden się powoli wycofuje, co pokazuje, że został prawdopodobnie wypromowany przez Deep State, który go no, kieruje nim. Widać, że pewne, na to, pewne jednak programy nie zostaną zrealizowane, bo do końca zniszczą tą gospodarkę. Jednak chciałem zauważyć, że taki program jak w Polsce jest typu tam dwieście dolarów na każde dziecko, jest promowane i prawdopodobnie przejdzie. A takie programy, które bezpośrednio trafiają do obywateli, w szczególności jeżeli są to obywatele z grupy anglosaskiej, a w ogóle w szczególności Amerykanie, którzy no, są, bardzo są konsumpcyjnym narodem pod względem y, oszczędności, to widać, że praktycznie nie posiadają oszczędności. Mogę w ramach ciekawostki Państwu powiedzieć, że przeciętna rodzina na emeryturze ma czasami tysiąc dolarów. Przeciętna rodzina. To jest oczywiście średnia, liczymy najgorszych i najlepszych, ale no, sam fakt pokazuje, że przeciętna rodzina na emeryturze, skoro ma tylko tysiąc dolarów, powinniśmy jednak yy, rozważyć to, że tam inflacja wysoka się może pojawić. Myślę, że nawet w marcu, czyli w tym miesiącu, w następnym może wyskoczyć, nie wiem, do dwóch i pół do trzech procent. Rynek się wystraszy, dziesiąt, yy, dziesięciolatki ruszą i prawdopodobnie Fed zrobi to samo, co Bank Centralny Australii, czyli ogłosi większy skup obligacji, żeby obniżyć ich rentowność, bo to w taki sposób działa. I jeżeli to zrobi, pomimo wysokiej inflacji, pomimo strachu, akcje będą rosły. W normalnym otoczeniu natomiast rynkowym, gdyby Fed nie interweniował i gdyby wybuchła inflacja, dziesięciolatki poszłyby w górę nawet do dwóch procent, wtedy ceny akcji znacząco by spadły, w szczególności tych takich droższych spółek, jak na przykład Microsoft, Google, Tesla to w ogóle to już jest bardzo droga spółka, tutaj zachęcam Państwa do rozwagi, ale nie do shortowania, bo modnych aktywów nie warto shortować, trzeba mieć bardzo duże doświadczenie i wiedzieć, jak to robić, stosując na przykład opcje i strategie arbitrażowe, które nam jednocześnie zabezpieczają pozycję. W innym wypadku shortowanie modnego aktywa na przykład metodą klasyczną, która polega na wypożyczaniu akcji, jest bardzo niebezpieczne i skończy się wyczyszczeniem portfela inwestycyjnego. Legendarny inwestor i zarządca największego funduszu inwestycyjnego na świecie, Ray Dalio, w ostatniej swojej notatce, która jest opublikowana na LinkedInie, wskazał, że pewne spółki technologiczne, mianowicie pięć procent z tysiąca największych spółek w Stanach, wykazuje pewne elementy bańki spekulacyjnej i ciężko się z nim nie zgodzić. Wiele tych firm rośnie, pomimo że te firmy nie wykazują żadnego zysku. A w każdym biznesie celem prowadzenia firmy jest zysk, a nie opowiadanie bajek. Dlatego rzeczywiście zwracajmy uwagę na wskaźniki fundamentalne, o których mówiłem Państwu. Jeżeli firma ma niskie marże albo ma ujemne marże, czyli przynosi straty, jeżeli wskaźnik Altmana krzyczy na czerwono, jeżeli wskaźnik Piotrowskiego wskazuje na y, liczby od zera do trzech, uważajmy na taką firmę. Jeżeli cena do zysku forward jest dużo wyższa od obecnej ceny do zysku, nie kupujmy takiej firmy, jeżeli nie znamy się na branży. Jest to kluczowe w podejmowaniu decyzji. Obecnie naprawdę jest kilka spółek, które mogą w stu procentach wyczyścić nam portfel. Dlatego jeżeli naprawdę Państwo chcecie zainteresować się jakąś spółką, to zobaczcie jej wskaźniki i mogę tutaj w ramach powiedzieć, że Facebook jest relatywnie tani do fangu i do tych grubasów, tych największych spółek oraz tych technologicznych i uważam, że jakby spadł jeszcze osiem procent, to jest to idealna decyzja inwestycyjna, ale my tego nie wiemy, czy ona spadnie, czy nie. Dlatego ja proponowałem na Twitterze, na którego zapraszam ostatnio Państwu, żeby dobrać jakąś y, pozycję. Pierwszy pakiet akcji Facebooka, oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, ja powiedziałem, co ja robię, i poczekać na jakąś korektę, wtedy dokupić i myślę, że to będzie na długi termin fajna inwestycja. Moją największą uwagą w dzisiejszym filmie jest pewna ciekawa mechanika, którą zauważyłem między innymi u pana Macieja Wapińskiego. Mianowicie, jednocześnie będąc wolnościowcem, cały czas porusza temat gospodarki polskiej oraz wolności w tym kraju, między innymi wolności gospodarczej. Jak wiadomo, niska wolność gospodarcza powoduje brak wzrostu produktywności firm. Jest to jasne i logiczne. Natomiast pomimo tego, że cały czas słyszę krytykę w stronę rządu polskiego, w stronę gospodarki polskiej, pan Maciej zgadza się za każdym razem, gdy przyjdzie do niego jakiś ekspert finansowy, inwestycyjny z tezą, że polskie spółki będą świetną inwestycją. Nie rozumiem tego pewnego rozdźwięku. Z jednej strony pan Maciej gra na to, że polska gospodarka ze względu na lockdowny oraz obostrzenia, regulacje będzie umierała, a giełda będzie rosła. No, takie rzeczy mogą być możliwe rzeczywiście, ale nie w przypadku słabej gospodarki, dziadowskiej waluty, jaką jest polska złotówka, i słabego rynku kapitałowego, który jest tak naprawdę z nami od lat dziewięćdziesiątych. Więc jeżeli ja widzę takie osoby, na przykład jak pan Jakub Mościcki, który jednocześnie mówi o tym, że tutaj będzie no, tragedia pod względem gospodarki, przynajmniej takie widziałem pewne deklaracje ze strony tego pana, a z drugiej strony zachęca do inwestowania na polskiej giełdzie, zupełnie tego nie rozumiem i rozmowy na temat hiperinflacji w Polsce, ona oczywiście by zniszczyła giełdę. Dawanie jakichś tam przykładów z Wenezueli jest bzdurą, dlatego, bo ona rzeczywiście wyrażana w walucie wenezuelskiej rośnie, ale niech ktoś na przykład weźmie indeks wenezuelski Pod względem wyceny w stosunku do franka szwajcarskiego, który przez ostatnie lata jest jedną z lepiej zachowujących się walut, przynajmniej w tej części geograficznej świata. I wtedy zobaczymy, jeżeli naniesiemy wyceny w stosunku do franka, że giełda wenezuelska wcale nie rosła, a poza tym spieniężyć te akcje graniczy z cudem. Hiperinflacja jest najbardziej zabójcza dla gospodarki i dla, jednocześnie dla giełdy, która mimo wszystko odzwierciedla gospodarkę nie obecną, tylko przyszłą. I robi to czasami w sposób zbyt pozytywny, natomiast stara się odzwierciedlić. Hiperinflacja doprowadzi do upadku polskiej giełdy. Tylko proszę się nie słuchać tych opinii, które mówią, że będzie inaczej, że akcje są najlepszym aktywem podczas hiperinflacji. W słabej gospodarce nie są. Na koniec chcę tylko powiedzieć jedną rzecz. Ostatnio wida- widać, że niektóre stany amerykańskie, te nazwijmy to bardziej konserwatywne, bardziej prowolnorynkowe, zaczynają się otwierać. Zrobiła to Floryda już dużo wcześniej, ale teraz zrobił to Teksas, Mississippi i Tennessee. Jeżeli zobaczymy jeszcze większe otwieranie gospodarek na większą skalę, i to uwaga, tu chodzi o Teksas, to jest jedna z większych po Kalifornii, druga największa gospodarka. Kalifornia traci w tym wszystkim. Ja uważam, że Teksas w przeciągu trzech lat będzie największą gospodarką. Jeżeli te serce Stanów Zjednoczonych ruszy, przemysłowe, handlowe, jeżeli to ruszy naprawdę z pełną mocą, uważam, że teoria szoku deflacyjnego zostanie całkowicie zniszczona, a E T F T L T spadnie do najniższych poziomów od dwa tysiące osiemnastego roku, co oczywiście nie musi się stać, ale no, trzeba zawsze przyjąć jakiś scenariusz. I yy, jeszcze jedna rzecz, która mnie cały czas gryzie. Co w takim razie można było robić w listopadzie, kiedy pan Maciej zachęcał do tej strategii? Bardzo prosta sprawa. Wystarczyło kupić sobie za połowę portfela franki szwajcarskie, które są stosunkowo stabilne, dużo bardziej stabilne niż dolar amerykański. On, frank się mocno trzyma w stosunku przynajmniej do złotówki, a skoro pan Maciej zarabia głównie w złotówkach, no to powinien e, trzymać walut, które no, w stosunku do złotówki się mocno trzymają. No między innymi jest to właśnie frank szwajcarski. A za drugą połowę można było kupić albo indeks S and P pięćset, albo kupić E T F S and P pięćset Momentum, o którym, strategia Momentum, o której jeszcze powiem później. Jest to strategia, która opiera się na kupowaniu spółek, które rosną, mają w sobie pęd, niektórzy mówią strategia pędu, i są niezłe fundamentalnie. Po prostu gramy pod to, że skoro cena akcji rośnie, to dalej powinna rosnąć zgodnie z tym trendem, według znanego polskiego powiedzenia trend is your friend.
Yy, więc taki E T F można było też zakupić zamiast zwykłego S and P pięćset. A trzecia rzecz, którą można było zrobić, to zakupić również E T F. Jeżeli ktoś nie chce dobierać spółek, bo no, ktoś się może bać. Mało osób o tym wie, ale, yy, większość guru inwestycyjnych mówi, że S and P pięćset jest niebezpieczne, dlatego bo, yy, niektóre spółki mają zbyt wysoką wagę, bo są wysoko wyceniane i są bańkami. No rzeczywiście w przypadku Tesli można mówić o przewartościowaniu, czy tam Google'u nawet, czy Microsoftie. Natomiast mało osób o tym mówi, że jest E T F, który równo dobiera nam wagi spółek. Będę o tym E T F-ie więcej mówił, wydaje mi się, że można go kupić, y, u niektórych brokerów, dlatego jest to ciekawa forma inwestycyjna. Zapraszam do kontaktu, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Y, Twitter lub mail, albo nawet Skype, jeżeli ktoś chce pogadać. Postaram się pomóc. Pozdrawiam serdecznie, Joker.
W Polsce z roku na rok rosną ceny produktów, jak i usług. Realna inflacja jest większa, niż podaje nam się do wiadomości. Nadchodzą niepewne czasy do kraju nad Wisłą. Polski złoty realnie traci na wartości. Czarne chmury wiszą nad pieniądzem fiducjarnym. W czasach chwiejności gospodarek, jak i walut, najskuteczniejszą i najrozsądniejszą formą zabezpieczenia kapitału jest zakup metali szlachetnych. Natomiast przed inwestycją trzeba dowiedzieć się, jak najopłacalniej zaopatrzyć się w metal, kiedy kupić, kiedy sprzedać, jak przechowywać oraz jakie ma zastosowanie w systemie finansowym. Dlatego specjalnie dla Ciebie przygotowaliśmy skondensowane kompendium wiedzy właśnie na temat inwestowania w metale szlachetne. Koszt to zaledwie siedemdziesiąt dziewięć złotych za wiedzę na najwyższym bezkonkurencyjnym poziomie. Gwarantujemy Ci, że po zapoznaniu się z naszym kompendium wiedzy nie będziesz musiał wydawać więcej pieniędzy na zdobywanie wiedzy w zakresie metali szlachetnych. Także wejdź na stronę finansowa edukacja kropka p l, zakładkę metale szlachetne i zabezpiecz się na ciężkie czasy.